Witam serdecznie. Chcieliśmy Państwa zaprosić na kolejną naszą imprezę, którą tutaj organizujemy przy bunkrze, przy naszym Muzeum Wału Pomorskiego i II Wojny Światowej. Imprezę no, w formie takiego, powiedzmy, pikniku militarnego, chociaż temat nie jest tak całkiem letki, ale wiadomo, że jest to taka forma, która najlepiej, że tak powiem, przyciąga i umożliwia przekazanie różnej wiedzy. Zapraszamy już w sobotę od godziny 15, czyli 5 lipca i praktycznie do niedzieli, do późnego popołudnia będziemy tutaj urzędowali, będziemy mieli rozstawiony taki obóz militarny, będzie można zobaczyć stroje, ubiory, wyposażenie żołnierzy z I wojny światowej, z II wojny światowej. Oczywiście w niedzielę zapraszam o godzinie 14:30 będzie inscenizacja większa niż te do tej pory. Mamy troszeczkę więcej sprzętu, między innymi pojazdy pancerne, ale i różnego rodzaju broń, moździerze, karabiny maszynowe, ciężkie karabiny maszynowe, takie strzelające. Także zapowiada się no, taka dosyć duża inscenizacja. Jest też pewna niespodzianka uzależniona od pogody, także nie mówię, bo to albo się uda, albo się nie uda, ale jeżeli się uda, to będzie bardzo efektowne. Jednocześnie mamy też, zapraszam, będziemy otwierali w sobotę już wystawę, która będzie na dolnej kondygnacji w środku, w bunkrze, wystawa Wojsko Polskie w Szczecinku. Wystawa fotograficzna, która będzie przedstawiała dzieje, działania jednostek, które tutaj były w Szczecinku.
Istnienia Wału Pomorskiego ukryte są w różnych miejscach. Chcecie je odsłonić.
Tak, zgadza się. W tym roku, no taki dosyć pracowity rok mamy. W tym roku chcemy, rozpoczęliśmy już w zasadzie projekt i działamy już w tym kierunku. Projekt pod taką nazwą Zachodniopomorskie Fortyfikacje, bo projekt ten zakłada, że wszystkie fortyfikacje województwa zachodniopomorskiego zostaną połączone w taki jakby produkt medialny, produkt, który będzie można rozpowszechniać że tak powiem, dla turystów, na całą Polskę. Pierwszym tym naszym jakby takim etapem tutaj na miejscu to jest fortyfikacja wśród przyrody Wału Pomorskiego. Będzie to taka trasa turystyczna, można powiedzieć specjalizowana, bo historyczno-przyrodnicza, czyli mamy tutaj fortyfikacje, które stanowią o historii, ale jednocześnie są one położone w niesamowicie malowniczym, bardzo ciekawym przyrodniczo terenie, bo chociażby to, że fortyfikacje te w zasadzie można powiedzieć, że w 100% leżą na jakiegoś różnego rodzaju formach ochrony przyrody, czy to Natura 2000, czy Tereny chronionego krajobrazu, to myślę też wskazuje na to, że są to fajne, ciekawe miejsca położone wśród jezior, lasów, rzek, także no, różne, różne ciekawe rzeczy tam można zobaczyć. Nie tylko bunkry, ale również i bunkry, bo stworzymy 10 tras po najciekawszych, najlepiej zachowanych i najważniejszych fortyfikacjach tutaj Wału Pomorskiego na całym powiecie szczecineckim. Także będzie to duża atrakcja. No nie byłoby to możliwe, gdybyśmy nie dostali dofinansowania od Urzędu Marszałkowskiego, jak również od Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Przyrody, ale dzięki temu powstaną również na tych trasach tablice, które będą opisywały tak i historię, jak i właśnie ciekawostki i te formy przyrody, które występują na tym terenie.